Pięćdziesięcioczteroletnia Brigitte Nielsen urodzi piąte dziecko. Brigitte Nielsen, pięćdziesiąt cztery lat. Aktorka i była kreska ona Sylvestra Stallone, urodzi piąte dziecko. Ojcem jest jej obecny partner, młodszy o piętnaście lat model i barman Mattia Dessi, trzydzieści dziewięć lat, z którym związana jest od dwa tysiące szóstego roku. Z D J C Brigitte Nielsen slash sas haste inbach slash get images. Jestem S Z C Z, Livi, kreska E pojawi basi w naszym kreska yciu pikna dziewczynka. To by bade buga, pewna wysipku droga. Jeszcze nigdy nie kochali się tak jak teraz, powiedziała Nielsen magazynowi People. Reklama. Oci kreska Y aktorka poinformowała pod koniec maja za pośrednictwem mediów społecznościowych, pisz C, kreska E rodzina si powiększa. Z poprzednich związków Nielsen mają kreska czterech synów, trzydziestoczteroletniego Juliana Windinga ze związku z Kasperem Windingiem, dwudziestoośmioletniego Kiliana Marcusa Nielsena, który jest owocem romansu z Markiem Gastineau oraz dwudziestopięcioletniego Douglasa i dwudziestotrzyletniego Raoula z Map kreska Etstwa z Raoulem Majerem, które zakończyło się w dwa tysiące piątym roku. Aktorka była kreska on między innymi Sylvestra Stallone i romansowa z Arnoldem Schwarzeneggerem, to z nim zdradza ba Kaspera Windinga. Zobacz więcej materiałów. Wideo synowie Gawlickich szczerze o związku rodziców, gdyby nie mama.